Dzień dobry. Pewnie znasz mnie z moich mediów społecznościowych, Instagrama lub Facebooka, albo kojarzysz mnie z mojego e-booka Wypadanie włosów co robić, którego napisałam w dwa tysiące dwudziestym roku. Nazywam się Agata Suska i jestem trychologiem z ponad pięcioletnim doświadczeniem, kosmetologiem, wykładowcą akademickim, a dzisiaj chciałam Ci powiedzieć o bardzo dobrej marce trychologicznej, kosmetyków gabinetowych i do pielęgnacji domowej, którą stosuję w swojej praktyce już od jakiegoś czasu i która sprawdza się bardzo dobrze, a mowa o marce Pharma Hermetic. Marka Pharma Hermetic, tak jak już mówiłam, jest marką hiszpańską. Założyciele mają ponad dwudziestoletnie doświadczenie w branży kosmetycznej. Marka wyróżnia się tym, że korzysta z najnowszych osiągnięć biotechnologicznych, dzięki czemu produkty mają naprawdę dobre składy. I właśnie tymi składami marka zachwyciła mnie w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy pierwszy raz się z nią zetknęłam. Przez ten czas przeprowadzałam testy produktów. Okazało się, że produkty sprawdzają się bardzo dobrze i dają mi bardzo dobre efekty w pracy. Takim flagowym produktem marki Pharma Hermetic jest kuracja Hair Recovery Program, która jest kuracją przeznaczoną do stosowania w gabinecie. To znaczy, że nie możesz sobie jej zakupić do domu, e, tylko umówić się na zabieg do gabinetu, który pracuje akurat na tym produkcie. Zabieg polega na mikronakuwaniu. E, jest podawana do mikronakuwania ampułka Hair Recovery Program, która ma bardzo bogaty skład. Przede wszystkim jest tam opatentowany składnik S P pięćdziesiąt pięć, jest to mieszanka peptydów biomimetycznych. Peptydy biomimetyczne są składnikami, które pobudzają komórki do działania i naśladują działanie naszych własnych komórek. I jeżeli chodzi o mieszki włosowe, jest to efektem jest stymulacja, e, porostu włosa. I rzeczywiście produkt bardzo się sprawdza, jeżeli jest stosowany odpowiednio, w odpowiedniej częstotliwości i z odpowiednią liczbą zabiegów w seriach. Czym różni się ta kuracja od innych produktów na rynku, które zawierają w swoim składzie peptydy biomimetyczne? Oprócz peptydów biomimetycznych, oprócz stymulacji wzrostu włosa i oprócz działania pobudzającego mikrokrążenie, mamy tu mnóstwo składników przeciwzapalnych i nacisk położony jest na działanie antyoksydacyjne i przeciwzapalne. A jak wiemy, przy wypadaniu włosów, zwłaszcza w łysieniu androgenowym, stan zapalny gra bardzo dużą rolę. Dlatego też to działa. Szampon do włosów z Pharma Hermetic jest produktem bardzo uniwersalnym, ma neutralne dla skóry pH, pH pięć i pół, czyli pH właściwie naszej skóry. E, nadaje się do każdego rodzaju skóry głowy, mm, oprócz skór problematycznych z dermatozami, do których są przeznaczone oddzielne szampony. Jest, e, oparty na łagodnej recepturze detergentowej, nadaje się do mycia codziennego i przetestowany jest na najwrażliwszych skórach głowy, w tym mojej, która jest skórą dosyć kapryśną.
W składzie mamy różne fajne substancje aktywne. Jedną z nich jest niacynamid działający seboregulująco, czyli ograniczający łojotok. Mamy hydrolizaty białkowe, mm, które działają nawilżająco na skórę i łagodzą działanie detergentów. I mamy produkty fermentacji drożdży Saccharomyces, które działają bardzo przeciwzapalnie i przeciwutleniająco. Szampon będzie lepiej działał, jeżeli umyjesz nim głowę dwukrotnie, a przy drugim zastosowaniu pozostawisz spieniony na dwie trzy minuty. Następnie spłuczesz, zastosujesz maskę lub odżywkę i dalszą swoją pielęgnację. Kolejnym produktem do stosowania w domu jest lotion z takim wygodnym tutaj aplikatorem, umożliwiającym dotarcie bezpośrednio do skóry. I lotion nadaje się nie tylko do skóry głowy, ale też do stymulacji wzrostu włosa w obrębie zarostu, czyli brody i brwi, przy przerzedzonych czasem brwiach. W składzie mamy powtórkę kuracji gabinetowej, czyli między innymi ten opatentowany składnik S P pięćdziesiąt pięć. Jest to peptyd zawierający w swoim składzie aż pięćdziesiąt pięć aminokwasów. Mamy inne peptydy biomimetyczne, kofeinę, która jest również składnikiem, który mm, jest potwierdzony w badaniach naukowych jako stymulujący wzrost włosów i powsta- powstawania nowych naczyń krwionośnych, czyli procesu angiogenezy. Lotion stosuje się bezpośrednio na skórę, najlepiej na skórę mokrą, ponieważ uwodniona skóra zwiększa przenikalność preparatów. Robimy sobie przedziałki, spryskujemy dwie trzy dawki na jeden przedziałek, wykonujemy masaż kolistymi ruchami, zostawiamy do wyschnięcia. Najwcześniej po dziesięciu minutach możemy wysuszyć włosy. Lotion nadaje się do stosowania codziennego i może być stosowany oddzielnie od kuracji, to znaczy możemy go stosować w domu, nie robiąc zabiegów mikronakłuwania. Kolejnym produktem do kuracji domowej są ampułki, które są składowo bardzo podobne do lotionu, jednak stężenie składników aktywnych jest nieco wyższe. Ampułki również nadają się do stymulacji wzrostu włosów w obrębie brody, brwi, ale także skóry owłosionej. Stosujemy je w częstotliwości jedna ampułka co trzy dni. Kuracja trwa minimum trzy miesiące, jedno opakowanie wystarcza na miesiąc. Jedną z najważniejszych rzeczy, która przekonała mnie do pracy na produktach marki Pharma Hermetic, oprócz tego, że oczywiście mają bardzo dobre składy, jest opinia, a właściwie opinie wielu trychologów i lekarzy na całym świecie, którzy mają bardzo dobre efekty pracy na tych produktach i kilka z nich możecie zobaczyć właśnie teraz na tym filmie. Produkty marki Pharma Hermetic stosowane są na całym świecie, między innymi w tych krajach. Produkty są stosowane z powodzeniem na przykład w Australii. Tutaj jedna z moich zaznajomionych trycholog Jane Davis, która ma ponad dwudziestoletnie doświadczenie w branży, stosuje z powodzeniem te produkty i ma właśnie takie efekty, jakie możesz tutaj teraz zobaczyć. Produkty dotarły również do Argentyny i pracuje na nich doktor Miguel Cisterna, który jest certyfikowanym trychologiem, dyrektorem Centrum Diagnostyki Włosa w Argentynie Ambasadorem marki Pharma Hermetic dla Ameryki i krajów latynoskich i członkiem International Association of Trichologists. I też ma bardzo dobre efekty pracy na tych produktach. Również w Anglii możemy je zobaczyć. Ambasadorem tutaj jest doktor Michael Ryan. Zawędrowały również do Turcji. Tutaj możesz zobaczyć też efekty y, lekarzy z Turcji, którzy je stosują, oraz list referencyjny. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, to ja mam przyjemność być ambasadorem marki, dlatego też produkty możecie zakupić u mnie w sklepie pod adresem agatasuska kropka pl ukośnik sklep. Dostępne tam są wszelkie produkty do pielęgnacji domowej, a pielęgnacja gabinetowa będzie udostępniona chętnym trychologom i będzie można znaleźć gabinety y, pracujące na produkcie marki Pharma Hermetic również u mnie na stronie. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu.